Jakie pytania jeszcze ciekawe można zadać przy okazji tego wykładu? Mówiąc o liczbach naturalnych, powiedzieliśmy sobie, że różnice są stałe, prawda? Są tacy, którzy także zapisują wzorami takie ciągi o różnicach stałych. Zapraszam do zabawy, jeżeli to kogoś zainteresowało, odszukiwaniem własności liczb, które nie tylko różnią się o 1, ale na przykład o 3, o 4, o 5, a może o minus 1 albo minus 7. Te ciągi tego typu nazywają się ciągami arytmetycznymi i tu można się takimi ciągami także pobawić. Przy okazji śnieżynki Kocha, jeżeli kogoś zainteresuje, można powiedzieć sobie o łamanych. To są pewne obiekty geometryczne, o których można także paru rzeczy ciekawych się dowiedzieć. I tak dalej. Więc matematyki tak naprawdę i z gimnazjum, i z liceum jest tu sporo ukrytej. Zwracam uwagę jeszcze raz na fakt, że żeby powiedzieć, że śnieżynka Kocha ma obwód nieskończony, wcale nie musieliśmy tej wiedzy wykorzystywać. Wystarczyły nam nasze umiejętności. No właśnie. I chciałbym pokazać za chwilę to, do czego powoli zmierzam, to znaczy dla pokazania roli umiejętności w twórczości, w kształceniu matematycznym. Na jeszcze jednym bardzo pięknym przykładzie, najprostszym, jaki chyba można sobie wyobrazić, mianowicie znany wszystkim na pewno i wszyscy słyszeli o tym, o legendzie czy historyjce opowiadanej o jednym z największych matematyków na świecie, zwanym księciem matematyki, Karolu Fryderyku Gaussie. Otóż historia jest taka, że pewnego dnia, jak Gauss był bardzo mały, chodził do szkoły, nauczyciel miał coś do zrobienia w papierkach i chcąc mieć chwilę czasu, poprosił uczniów, żeby zsumowali liczby naturalne od 1 do 40. No, większość, prawie wszyscy wzięli się dzielnie za liczenie. Natomiast okazuje się, że mały Karolek po chwili przyniósł nauczycielowi na kartce papieru dokładny, poprawny wynik. Ponieważ Nie było żadnej metody liczenia na tej kartce. Gauss też nie potrafił wyjaśnić. To tak naprawdę do dzisiaj nie wiadomo, jak on naprawdę policzył. Natomiast już można się domyślić, że tą sumę obliczył w taki sposób. Tu mamy zapisane te liczby i teraz jeżeli przyjrzymy się sumom utworzonym przez grupowanie wyrazów na początku i na końcu, to one wynoszą tyle samo. W tym przypadku 41. No, ponieważ dzielimy tą sumę na pary, to tych par jest 20. Połowa, prawda? Każda z nich ma wartość 41, no to to jest 820. Dlaczego o tym wspominam? Po pierwsze, no, przykład jest bajecznie prosty. Po drugie, wiedzy z matematyki używać tu nie musimy żadnej zaawansowanej. Opieramy się na bardzo prostym spostrzeżeniu i to właśnie umiejętność spostrzegania takich faktów świadczy o zdolnościach matematycznych, o matematycznych umiejętnościach. I to jest to, co moim zdaniem powinno być jak najbardziej rozwijane, jeśli chodzi o kształcenie matematyczne. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli edukację matematyczną w szkole podzielimy sobie na takie trzy elementy, które wzajemnie się przenikają, uzupełniają i z których żaden bez którego nie może istnieć, to znaczy na wiedzę matematyczną, język matematyki i umiejętności, to w obecnym kształcie i programów, i godzin, i tego, co można zrobić w szkole, mając takie ograniczenia, okazuje się, że głównie kształcona jest wiedza. No, żeby się komunikować z nauczycielem i rozwiązywać zadania, bądź czytać jakiekolwiek teksty, potrzebny jest język matematyki. Natomiast niestety w większości przypadków, pomijam chlubne wyjątki, bo wspaniale spotykać się z kolegami, którzy o fantastycznych rzeczach opowiadają, te umiejętności są bardzo ograniczone.
Ja uwielbiam uczyć matematyki tak, żeby dokręcać śrubę, jeśli chodzi o umiejętności, a jednocześnie mam nadzieję, że z tego jest olbrzymia frajda. A przy okazji jeszcze tych sum, jeżeli kogoś to zainteresuje, to zapraszam do pobawienia się oczywiście takimi sumami, które nie ograniczają się tylko do 40, ale do dowolnej liczby naturalnej. Można ułożyć bardzo piękny wzór, który nam pomoże. A później bardzo szybko już obliczać, nawet nie pamiętając reguły Gaussa, sumy dowolnych liczb naturalnych. Poza tym można zapytać się, czy takie wzory daje się tworzyć dla liczb innych. Tak jak podobnie mówiliśmy o liczbach naturalnych, które różnią się nie tylko o jeden, to być może daje się takie sumy tworzyć dla innych liczb. No, powiedzmy, to mniejsza o to. Tu możemy sobie dowolną liczbę dopisać. Tu różnice wyrazów wynoszą 5. Prawda? I mamy następną okazję do twórczości matematycznej. Dlaczego te umiejętności matematyczne są takie cenne? No, wyobraźmy sobie siebie samych. Jakby ktoś nam kazał robić jakąś pracę, która no, teoretycznie zajmuje godzinę, a my umiemy dostrzec rzecz, która pozwoli ją zrobić w 5 minut. No, sprawa genialna z wiadomego powodu. Dlatego matematyczne umiejętności są same w sobie bezcenne, bo one pomagają dostrzegać, czyli to jest ta umiejętność dostrzegania wielu różnych rzeczy. Że matematyczne umiejętności są najbardziej cenione wszędzie, gdzie mamy do czynienia z matematyką, no to widać chociażby po sprawdzianach, testach, egzaminach, konkursach. Pytania konkursowe nie dotyczą wiedzy matematycznej, czy typu co wiesz o funkcji liniowej? Pytania z takich konkursów są w postaci rozwiąż problem. No już nie mówię rozwiąż równanie, bo to powiedzmy na kartkówce bądź klasówce, czy egzaminie jakimś tam oczywiście też się pojawi, ale zawsze jest to pewien problem matematyczny. Do rozwiązania problemu potrzebne są umiejętności. Wiedza też oczywiście, tylko że no właśnie, za chwilę pokażę pewien przykład, czy sama wiedza bez umiejętności wystarczy. No, korzyści bardziej przyziemne. Gdyby takie zadanie, bądź podobne, pojawiło się na, nie wiem, teście po szóstej klasie.
To fajnie byłoby umieć rozwiązać je tak jak Gauss, a nie liczyć po kolei. Znowuż oczywista korzyść. Mamy więcej czasu na te zadania, które potrzebujemy bardziej dopieścić. No, korzyści najbardziej przyziemne. Tutaj widać, co się dzieje z aktualną podstawą programową i z kształceniem matematycznym. Uwaga. To są fragmenty nowej podstawy programowej. I w tej nowej podstawie programowej możemy przeczytać, co się dzieje, jeżeli chodzi o wymagania, jakie stawiane są szkole, nauczycielom, a propos efektów, jakie powinni osiągać uczniowie. To jest w przypadku gimnazjum i liceum wykorzystywanie i tworzenie informacji, wykorzystywanie, interpretowanie reprezentacji, modelowanie matematyczne itd. To wszystko są matematyczne umiejętności. Wymagania szczegółowe w treści nauczania sformułowane są jako oczekiwane umiejętności. Także również widać, że choć późno, to wreszcie, mając różne zastrzeżenia także do podstawy programowej, można zauważyć, na co kładzie się nacisk w tej chwili, jeśli chodzi o kształcenie uczniów. Jakie to będzie niosło za sobą konsekwencje? Bardzo proste. Z biegiem czasu testy po klasie szóstej, egzaminy gimnazjalne, egzaminy maturalne będą zmieniały swoją postać na jeszcze bardziej oczekiwanie na problemy, które jeszcze będą bardziej oczekiwały umiejętności matematycznych. Nie będą tylko standardowymi zadaniami. Tu jest następny fragment umiejętności. Wymienione są już bardzo konkretne. Myślenie matematyczne, myślenie naukowe. No, czytanie to też pewna umiejętność, choć niekoniecznie matematyczna, ale są wyraźnie wskazane w podstawie programu. Więc widać, w jakim kierunku także to będzie szło. Jakie są sposoby kształcenia tych właśnie najcenniejszych elementów edukacji matematycznej? Stawianie odpowiednio dobranych zadań. I co to znaczy odpowiednio? Bardzo trudna rzecz, ponieważ po pierwsze trzeba znaleźć stopień trudności zadania, które chciałoby się postawić komuś. Po drugie, no, forma przekazu tego zadania.
Dobrze ułożone zadanie powinno nie tylko pozwolić wykazać się umiejętnościami, ale także w naturalny sposób zainteresować, jeżeli tylko są takie szanse. No nie da się zainteresować może poleceniem rozwiąż równanie, ale jeżeli tylko mamy jakąkolwiek okazję, to trzeba stawiać problemy tak, żeby postać zadania nie przerażała, żeby to nie była matematyka magiczna, typu no jest tak, bo tak, ponieważ zrozumienie to jest podstawa do tego, żeby wyrobić dobrą motywację. No i tak jak mówię, jeżeli się da, to zawsze zainteresować.